Siema! Dzisiaj już jest Streamer Life Simulator. Witam was wszystkich, moi drodzy, serdecznie, ale to bardzo serdecznie w nowej serii, jaką będzie Streamer Life Simulator. Czyli dokładnie to, co ja robię na co dzień, oprócz oczywiście bycia spoko gościem. Pozdrawiam wszystkich, zostawcie coś po sobie, zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, a tutaj y, widzowie z Twitcha się z wami witają. Y, możecie, możecie też napisać, co o nich sądzicie. Koniec intro, zacznijmy. Tu można być baseniarą? Dobrze. Ej, robimy baseniarę czy nie? Nie no, bez kitu, laska to jest poziom easy, kurwa. Jegi, dobra, zrobimy mnie, co? Włosy. <laughs> Dobra. To jestem ja. Najwyżej później jeszcze zrobimy rana babą, jako baseniara. I hope the boss won't be angry that I'm late for work. Can I get a double shot espresso? Can I have cappuccino? Deal with the customers now. I wonder what should I start the first. Can't you remember two coffees? Are you dumb? The boss is very angry. I would better watch out. Give me coffee now. What bomb boom.
Oh no.
You, you useless idiot. Get the f out of my business. You already deserve that beating. Uh-huh. Szef mnie... Mobbing, kurwa. Don't ever come back here. I hate this job anyway. I think I know what to do. Wealthy internet streamers. five hours later. Bo ty tirowcem może będę. In the entrance to the coffee shop. Kurwa, ciekawe ile on ma widzów, że tym jeździ. Ej. Up arrow or X to open phone. dwieście dolców, trzy procent stresu, standardowy mood. Find the ent- get into the administration of office. Dobry. O kurwa. Steal all the com... Ho! Ja tu kradnę, kurwa. Szefa, kurwa, zawiję robię, ty. A jak ja to wezmę później? O. Dobra, kurwa. Kurwa, no w tej robocie to nie mieli za dobrego sprzętu, ale... Get on your bicycle to get out of here. O.
To nie dziwię się, że była tylko jedna możliwość wybrania koloru skóry.
Nie rozumiem żartu.
Ej. A nie, mam. Drive towards home? No dobra. Pa- pawn shop. Ej. Tam coś leżało. O kurwa. Siema mordę... Siema mordeczko. Nie, nie interesują mnie żadne dziewczyny. Ty, zabili człowieka. A ja bunny hopa na nim zrobiłem. Trudno, ciekawe, czy można kraść tutaj więcej w domach na przykład. Tutaj chyba. Ja mam traktorek? Kurwa? O kurwa. Ale osrana chata. Yy, dobra, trzeba dobry powik ustawić na streamka. Tak, żeby można było kopnąć w grzejnik. Tutaj będzie gdzieś. Pamiętam, jak takie biurka robili mi, ale zawsze mnie wkurwiło trzymanie tam kompa. Do niego był trudny dostęp i nigdy tego nie chciałem, żeby tam komputer stał. osiemdziesiąt dla <laughs> O P S. Dobra, diskata. Pobieramy. Dobra, weźmiemy to. A kamera? No kamerkę też by jakąś się przydało chyba od razu, co? Go to the Dodo website, I sing them dude. Koniec komputera na dziś. Yy, go to... O kurwa. Zaraz się zżygam. Co? O dzięki ty! Kurier mi przyniósł te rzeczy. Nie no, musimy się dobrze zaprezentować. Będziemy kontentu na syfie opierać, nie? Chociaż nie, wiecie co? No nie, no na główce też spał nie będę, no muszę tutaj. Zżygam. Dobra, ale to zostawię, żeby ludzie myśleli, że jestem biedny i żeby mi wysyłali pieniądze. Idę spać. Your goal is now to reach five hundred followers. If you reach, you can apply for partnership. You can't get subscribers. Dobra. To jest. I'm just a traveler. Wiatr mnie tu przywiał. <laughs> Aha. Musi być tu wspólny wychodek, na pewno. W tym burdelu. Motel. Czemu tu ludzi, kurwa, potrącają?
Viewer bonus półtorej procenta? Ty do, do Pokebola, kurwa. Toilet. Nie stać mnie na kibel. Trzeba na Dodo się zarejestrować. Yy, Popen. Password tej akcji, register. Sub z ikon majteczki? Nie, orły. Orły może. O, albo takie coś. O. Stream name. Yy, hello, my first stream. Dobra. Ads trzydzieści sekund, żeby nie zrazić ludzi. Yy, sound donations na full pizdę. Możesz dołączyć do grona nieudanych streamerów, po prostu zacznij streamować, będę oglądał, plus jeden widz gwarantowany. Dzięki. O P S, wprowadź klucz. Ku- O ku... <laughs> Możesz usunąć wirus za pomocą skanera wirusów? Skaner antywirusowy. Kup premium, k***a, no. Oho, było coś na czerwono. Nie no, czwartej streama nie będę odpalał. Wykryte wirusy zostały usunięte. Dobra. O kurwa. <laughs> Zajebiste. Camp <laughs> Camper Strike G T U sześć. Okej, czyli będziemy w Camper Strike'a grać. Kamerka poka... <laughs> O kurwa. Halo, co tam mord-, o, ale mi klatki spadają. Dobra. czterysta osiemdziesiąt, trzydzieści F P S. Granie na komputerze czy konsoli? Gry komputerowe. I can't watch the stream. I'm going off the stream because it's not being what... Przecież zeskanowałem. Kupiłem premium. Kurwa, jak szybko skanuję. <laughs> Chyba... A co jak antywirus to wirus? Hello, hello guys. Fix this quality, please. Okej. Okay. Problem z prędkością, jakością internetu. O. Chwal ludzi, którzy subskrybują, starają się podnieść nos, aby zwi-, podnieść nos, aby... Zrób żart, który nie jest zbyt mądry. Dobra. Żart robię. Żart był naprawdę z one F P S stream? Okej, guys. Y, it's, it's... Uh, please, don't hate me. Please don't hate me. Okay? Yeah, maybe give me some... Give me some donate from... Uh, for uh, new good jakość. I'm going off this stream because it's not being watched. Please. Give a dona, give donate. Witaj na najgorszym streamie na świecie. Ty, no i co ja mam kurwa robić? Twitch. Dobra, będziemy oglądać kurwa innych. O, Kasix będziemy oglądać.
Aha. Ty kurwa, siedmiu widzów mam. Hello guys, He hello. <laughs> It's me, it's me. Uh, we, we, we will... Uh... O, nowe punkty umiejętności, super. Uh, guys, I, I will fix this, but I'm new, I'm new streamer, you know, I'm new streamer. Uh, maybe uh, we will watch some, some YouTube, guys. Kopie w grzejnik, o. Zobaczcie to, zobaczcie to. Guys, what do you think about this?
O! Zaje...
What do you think about this? Okay, maybe, maybe, <laughs> maybe what? Maybe look at this?
Co ty odpala?
Dobra, może nie będziemy tego oglądać. O, może sąsiedzi.
La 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 la. Cóż to za piękny poranek.
Dobra, banuję cię, kurwa, jebana, i ciebie też.
Nikt nie drze ryja. Nikt się nie sadza w powietrzu spamu w skrzynce.
Opowiedz o swoim smutnym wspomnieniu, o.
No chodźcie tu, kurwy. A mam za krótkie ręce jak tam.
Dobra, nie będziemy oglądać, bo mi przykro. A ja już nie mam siły, widzowie. Kończę tego streama, kurwa, pizdę. Trzymajcie się, trzymajcie się. Zero donate'ów, kur... Zero obsów? Ty kurwa, żul przyszedł. Masz. Dałem mu chuj tam. No to ja idę na robotę, kurwa. Idę do Zubica. Da się z tego streamować? Nie wiem, no i bycie baseniarą jest takie proste, kurwa. Żeby nas tylko nic nie potrąciło. I fajrant. Yeah. Siemanko, jest zamówionko jakieś? Ja p***le, naprawdę ktoś się zamówił, kurwa, w tej melinie? Obrzydliwe. I na co zarobić najpierw? Na, nie wiem, lepszy, lepszy internet? Może lepszy internet, co? Czy, czy podzespoły? Dobre. Sprawa zakończona. Dawaj, kurwa, jeszcze, jeszcze zamówimy coś. W sensie zrobimy, no jak my mamy tylko sześćdziesiąt siedem do... A ja dostałem już wypłatę, czy ja tyle miałem? Jest tu kasyno? Jeszcze nie wiem, ale na pewno jest. O, chociaż takim, żeby jeździć. No. O tym nie, ale takie? Przygnębiony. Czuję się biedny, czuję się brudny, muszę iść do toalety, jestem głodny. No nic, no to trzeba kurwa zarobić trochę jeszcze. Dobra, trzeba iść spać. Ty co, kurwa? Zagrałem, wygrałem przy... dwadzieścia pięć dolarów mi dał! Zagrał i wygrał? O, co to? Cześć, napisałem ci, bo chciałem z tobą współpracować?
Robimy już z wieloma... Działa... Widziałem twój stream, to bardziej okazja dla nowych streamerów, okej. Nie zadawaj zbyt wielu pytań, kolego, zarobisz pieniądze, to proste, okej. Wyślę ci tysiąc dolarów, odeślesz mi osiemset, zarobisz łatwe dwieście. O, pierze pieniądze. Dobra, dawaj, k***a. Mamy twój adres I P. Nie odpisuję. Oglądałem twój stream, jak go... Aha. Nie oglądaj. Cześć, słyszałem, że streamuję, tak. Mam wspólnego znajomego, powiedział mi o tym, w każdym razie mam dla ciebie ofertę, okej. Twoje streamy wyglądają świetnie, ale nie często mogę zdobyć ci widzów, co to jest? Większość dużych streamerów zdobyła widzów ode mnie. Zwiększ liczbę widzów na twoim streamie. Na razie nie kupuj zbyt wielu widzów, możesz osiągnąć dużo więcej. Moja rekomendacja sto widzów na razie. Ci widzowie pozostają aktywni przez pierwsze dwie godziny, możemy to zrobić. Nie. Jest... Możesz wysłać mi nagie zdjęcie. <laughs> Zasmuciłem cię, naprawię to, przepraszam. Tak, będziemy mieli kurwa jakiegoś frajera, co nam pieniądze będzie wysyłał. Ale zero obserwujących dalej mamy? Dobra. Kosa. Jest coś lepszego. Dobra. Siemano mordeczki. Miło, że wpadacie. Miło, że wpadacie. Fajnie, fajnie was widzieć. Ja lubię koty na przykład. A. O! Dostałem kasę? Co? Dostałem pięćset dolarów? Oh my god! Thank you, thank you guys. Thank you, thank you for donation. Co myślisz o tym, że niektórzy zachowują się w postaciach ludzie? Aha, ja muszę tutaj dobrze trafić w ogóle. Okej, alles good, alles klar. I, uh, to viewers. Hmm. Hello, can you give me uh, maybe uh, some follow? I, I have uh, I have a lot of uh, bills to pay. Can you help me? Can you help me, guys? Please look. Jaki rodzaj stream? Uh, chat. Uh, maybe, maybe S M R. Dobra, kończę streama, nara. Jest kurwa... Jest kurwa problem, ja muszę internet kupić. Dobra, wyślę mu. No i czuję się biednie nagle. Spróbuję. Na razie tańszy. sześćdziesiąt jeden energii. Ja podowożę jeszcze trochę jedzenia. Podowożę trochę jedzenia i kupię Counter Strike'a i będziemy grać.
Ten co chce? Pieniędzy nie ma. Brakuje mu coś. Dochodową propozycję dla nas obojga? Hmm? Nielegalny zakład. Mogę zarobić pięćset do... dolarów, jeśli da mi pięćdziesiąt. Romaszku, ufam ci, mordeczko. Dobra, odpalam streama. Powinno być, kurwa, lepiej. Siedmiu widzów mam. Dziewięciu.
Jeżeli oglądacie moje vlogi, to zapewne kojarzycie.
Ej, donata dostałem. Wykorzy... O kurwa, wyko... Wykorzystaj te pieniądze na zakup nowych gier. Dzięki, mordeczko. Ładny strumień. Dziękuję. Co mogę zrobić z moim ukochanym? Potrzebuję porady. Yy, no to zależy, w czym jest problem, mordeczko, tak? Albo ja robię A S M R. Dobra, zmieniam jednak na Just Chatting. Witam na Just Chatting. Tak wygląda mój pokój generalnie. Z tyłu jest Jadwiga. Yy, co sądzicie w ogóle o sytuacji w Polsce? O! Możesz na to spojrzeć? Myślisz o tym, że niektórzy ludzie zachowują się, zakochują się w postaciach z gier? Kurwa, mordeczku, uważam, że to jest ostro popierdolone, nie? No ale, ale co zrobisz, no? Ja na przykład y, też się zakochałem nieraz w niejednej, kurwa, postaci z gry. Yy, stała mi pała tak, że to szok, nie? O, kolejny donate? Mam ci coś do pokazania. Pewnie to jest kutas. Ty, on mi wysłał linka do YouTube Shortsa. No, zajebiste, mordeczko. O, kolejny donate, świetny strumień, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Wiecie co, spróbujemy zwiększyć jakość transmisji. O, jednak nie. O, czterysta osiemdziesiąt, a trzydzieści F P S-ów? O, kawa dla mnie, miłego oglądania. No pewnie, mordeczko. Nie pokazałem wam, ale zobaczcie to. To donate, to widz wysłał. Nagle zaczynasz mówić o swoim byłym? Jak to swoim byłym, ku-? Podczas streamu zacznij mówić o tym, co dzisiaj robiłem. No, dzisiaj jeździłem, ku-, sobie na Bolciku na przykład, nie? Na Bolciku sobie normalnie jeździłem i zarobiłem sobie, ku-, trochę, trochę kasy. Ale dobra, pięć godzin streama, widzowie, ja spierdalam, bo nie mam, ku-, czasu. Ale dzięki za dzisiaj, pa pa. Dalej z tymi widzami. Przepraszam, nudę, nu-, nago. Tak wysyłasz to? Bardzo cię przestraszy, się przestraszyłem. czterdzieści jeden followów mam. Jakaś dupeczka? O cholera. Zgubiłam swoje łóżko? To był tylko żart?
Przyszedłem? Popływać z przyjaciółmi, ale zapomnieli mnie tutaj? Dzięki Radowski za suba. Nie mam dokąd pójść. Czy mogę zostać u siebie? pięćdziesiąt dolarów? Trochę zapraszam. Dobra, kurwa, odpalam streama szybko. Kurwa. Musi być na biurku. Proszę o wsparcie, jeśli podoba ci się ten stream. Ej, co jest darowizny? Mam ci coś do pokazania, pokaż.
On your left. On your left.
Zajebiste mordeczko, ale... Kurwa, gdzie jest moja kamera? Czemu nie ma kamery mojej? Świetny stream, małe wsparcie? Oh my god, thank you. Czy możesz zobaczyć moją darowiznę czat? Kurczę. Ej! No i chuj po streamie, kurwa. <laughs> O, zamierzam zorganizować loterię tylko dla subów. To prawda. Tylko dla subskrybentów będzie loteria. Zostawcie suba. Jak u Buddy. Jak u Buddy będzie. Zro- zapłaciłem ci pieniądze, zrobisz to, co każę? No to kurwa, wiadomo, że tak. E, o kurwa, pięć giga. No i kurwa, masz bana. Mamy kulturka, kulturka, get a job. No i gratuluję mózgu. Gramy w Counter Strike'a. O, ma... Aha. Eee, yy, wiecie co, jednak nie będzie dzisiaj gierki, bo... Mm, boli mnie głowa. <laughs> Tak mi boli głowa, widzowie, dzisiaj. Wiecie co, ja kończę. Ja w ogóle kończę. A ty masz bana. O, dziękuję bardzo za donajcika. Dziękuję Jedizukę. Dziękuję bardzo, pozdrawiam cię. Wiecie co, ja spadam, bo jest u mnie koleżanka w ogóle dzisiaj. People who don't... No i ty też masz bana. Ja spadam, bo mam znajomą na chacie. Pa! Ej, coraz bardziej mi się opłaca streamować w ogóle. Ej, Mimi, chcesz się przespać ze mną? Dobra, ja idę spać. Darowiznę otrzymałem? Kurwa, jak spałem? Wszystkie moje pieniądze. Ale debil, kurwa. Dlaczego? Powiedziałem ci, żebyś wysłał tysiąc właśnie. Wiem, wiem, ale to wszystko znalazłem w domu staruszki. Co? <laughs> Wrócę tam, ale teraz jest tam karetka. Co? Zrobiłem to, bo ty chciałeś. Kobieta mnie zauważyła, popchnąłem ją, uciekłem z pieniędzmi. Chyba uderzyła się w głowę.
Nie wiem, to wszystko twoja wina, jesteś chciwy. Spierdalaj ty, kur... Bloka mu zarawale. Ty. Zesrała mi się na ścianę i poszła.
Wszystkie moje pieniądze.
<laughs> Dzięki. O kurwa.
Masz popciu, daję to dziesięć złotych w miesiącu, co mowiles, żeby dawać co miesiąc, pozdrawiam.
Kurwa, nie mów tak. Potrzebuję trzy giga ramu.
Ciekawe co z Menelem.
Bez kitu, mieliśmy być kurwa bogaci. No i teraz jest cztery giga ramu.
To ja też daję tą dychę, o której mówiłeś, żeby dawać.
No, <laughs> ty kurwa. Dziękuję, dziękuję bardzo za, za, za dziesięć złotych. Pozdrawiam. Hello guys, hello guys. Uh, we will, we will play. If you're not gonna play, I, I wanna play, I wanna play. Look, look. Play, look.
Ty chciwa kurwo, moja ostatnia dycha z wyplaty.
Dziękuję, dziękuję za dychę. Krzychu Baza, o kurwa faza. Your gameplay great? Thank you man, thank you man, but I don't even play. Mamy grę. Kurwa ma... <laughs> O kurwa mać. Nie puszczajcie mi dźwięków, dzięki. O. Jest! Ej, zabiłem go? Nie, nie zabiłem. Pasza triceps, ty. O kurwa, pompkę mam. Mamy to! Jest, jest, jest! Zabiłem. Dobra, pompka jest O P. Pompka jest O P. O kur... ty jak sk... Zabiłem pasza tricepsa. Ej. Aj! Dobra, drużynowy zagramy matchmaking. Dobra, do terrorystów idziemy.
What's up?
Hello guys.
Троллинг, блядь, заткнись нахуй, сука тупая, мать твою ебал, пидорас, ебучий сын тупорылый.
C? Nic się nie stało. Wygrałem! Aha! Z gry wyszedłem. Ja pierdolę to granie. Ponieważ e, wszedłem do szpitala i wygląda źle. Kiedy zapytałem o rachunek za szpital, powiedzieli, że to pięćset dolarów. Potrzebuję twojej pomocy. Obiecuję ci, że ci oddam. Spierdalaj. Była piękna historia, dlaczego w to nie uwierzyłeś? Wysłałem ci kieszonkowe, które dali mi rodzice. Jesteś obrzydliwy. Wiedziałem, kurwa, że to jest jakiś pierdolony oszust. Wiecie co? Ja będę tańczył.
Ty, ale to ciężko się robi. Aha. No to kurwa, to koniec, <laughs> to koniec streama, kurwa, nie ma. dziesięć dolara zarobiłem za reklamy. Kurwa, to jak na Twitchu, ty. To toaleta. Ty kupisz toaletę. Nie da się ten. O co ty pierdolisz, że ode mnie teraz je gównem. Ej, dobra, ale nie ma co, no odpalam kurwa streama, nie? Dawajcie kurwa donaty. Siema kurwa, będę grał w grę. Ale kur... Ale jazda ty! O! Your stream is terribly, okej. Wysłałem ci link, co wysłał?
U I I A I O I I A I U I I A.
<laughs> Dzięki mordeczko. <laughs> Za to. O. Ja za wodę nie trzeba będzie zapłacić? Uje. Meblowana kawalerka w centrum Warszawy, okazja. No, jeszcze kuchni brakuje. Jest druga w nocy. Myślisz, że warto odpalić? Myślę, że można dla wiernych widzów. Mano mordeczki, jest ktoś? Jest to jakiś nocny kurwa świrek? A, ban. Zacznij płakać o więcej widzów. Podnieś nos, aby zwiększyć oglądalność. Tak. Nos. Są ludzie, którzy uważają to... Wysyłajcie donaty, widzowie. Chcę oddać narządy. dwadzieścia dolarów. Okej, możesz mi oddać. Przyjemnie się ogląda twoje streamy. Mam nadzieję, że robisz postępy. Dziękuję ci bardzo, mordeczko. Staram się. Pierdolę twój strumień. Aha. Ten film wydaje się interesujący. Dobra. Nie no, mordo, już to oglądałem, no co ty. Yeah. Przestanie streamować? Nie. Uwielbiam twoje strumienie. Twoje strumienie... Masz bana. Masz bana. Zajebisty filmik, dzięki za donate'a. Możesz na to spojrzeć? No pewnie.
Pierdolę, ale odda kiedyś, kurwa, na pewno. O kur... A. A, wygrałem dwadzieścia! Kurwa. pięćdziesiąt? Czy dyszki? Aha, dyszka tylko. Kurwa, no dobra. Ty, na plus chyba i tak. Yy, czy ja mam w ogóle coś energii? dwadzieścia osiem. Dobra, idę spać i niech się gra zapisze i koniec na dzisiaj. Ale spoko, spoko, jeszcze jest trochę rzeczy do zrobienia, także git. Idę spać.